Krew i władza, dwie strony tej samej, zmatowiałej monety, mają to do siebie, że pochłaniają ludzi, którzy pożądają ich najbardziej. Wyobraźcie sobie tę scenę. Berlin, kwiecień 1945 roku, miasto nie życia, lecz duchów i ech, symfonia zniszczenia grana przez sowiecką artylerię. Głęboko pod gruzami, w betonowym grobowcu cuchnącym wilgotnym betonem, desperacją i rozkładem drży mężczyzna, niegdyś pan kontynentu, a teraz więzień własnych poczynań. Jego ręce drżą nie z powodu paraliżu starczego, ale z powodu drżenia wywołanego głęboką, wszechogarniającą porażką. To Adolf Hitler w swoim ostatnim akcie, żałosna istota odarta ze swojego mitu. Ale czy jego koniec był ostatnim, wyzywającym aktem wodza, czy też żałosnym, skamlącym odejściem tchórza? A teraz prosimy, zatrzymaj film i zasubskrybuj nasz kanał. Aby móc dalej tworzyć takie filmy jak ten, musimy jak najszybciej osiągnąć 1000 subskrybentów. Dziękujemy. Historia tego człowieka, tego architekta ludobójstwa, nie zaczyna się od huku bitwy czy ryku uwielbiających go tłumów, lecz w cichej, kipiącej goryczy pokonanego narodu. Aby zrozumieć potwora, trzeba najpierw zrozumieć bagno, w którym się wylągł. Niemcy lat 20. XX wieku były narodem na kolanach, dumnym ludem upokorzonym przez traktat wersalski, z gospodarką okaleczoną przez hiperinflację, gdzie taczka banknotów ledwo wystarczała na zakup bochenka chleba, a dusza była nawiedzana przez duchy milionów poległych w Wielkiej Wojnie. Był to krajobraz głębokiego rozczarowania, próżnia nadziei, w której ekstremistyczne ideologie mogły ropieć i rosnąć jak gangrenowata rana. W tę próżnię wkroczył niespełniony artysta, były kapral z palącą urazą i hipnotyzującą, niemal hipnotyczną zdolnością do skanalizowania zbiorowej wściekłości złamanego narodu. Jego słowa nie były obietnicami pokoju czy pojednania, lecz zemsty, przywróconej dumy narodowej zbudowanej na fundamencie nienawiści rasowej i wskazaniu kozłów ofiarnych. Naród żydowski, komuniści, liberałowie, tzw. listopadowi zbrodniarze, którzy podpisali zawieszenie broni, wszyscy stali się celem tej jadowitej retoryki. Rodząca się partia nazistowska, z jej bandyckimi brunatnymi koszulami i potężnymi, teatralnymi wiecami, oferowała uwodzicielską iluzję siły i porządku w świecie chaosu. Nie obiecywali jedynie lepszej przyszłości. Obiecywali chwalebną, tysiącletnią rzeszę, przeznaczenie wykute we krwi i ogniu. To nie była zwykła polityka, to była mroczna religia, a Hitler był jej arcykapłanem, a jego przemówienia liturgią potępienia narodu. Żerował na najgłębszych lękach i najmroczniejszych impulsach narodu niemieckiego, przekształcając ich gospodarczą rozpacz w krucjatę czystości rasowej i podboju militarnego, transformację, która miała podpalić świat i doprowadzić do najstraszniejszego rozdziału w historii ludzkości.
Republika Weimarska z jej kruchą demokracją i niekończącymi się walkami politycznymi nie mogła się równać z bezlitosną, brutalną skutecznością nazistowskiej machiny. Był to dom zbudowany na piasku, a gdy nadeszła burza, zawalił się z przerażającą prędkością, torując drogę do powstania dyktatora, który na nowo zdefiniował samo znaczenie zła. Świat patrzył, mieszaniną obaw i niedoceniania, jak ten demagog wydrapał sobie drogę do kanclerstwa w 1933 roku, co nie było aberracją historii, lecz przerażająco logicznym zwieńczeniem upadku narodu w szaleństwo. Wzlot był zawrotnie szybki, mistrzowską lekcją politycznej brutalności i manipulacji. Gdy tylko Hitler chwycił w dłonie lejce władzy, nie zawahał się. Pożar Reichstagu, podejrzany ogień, który strawił budynek niemieckiego parlamentu, stał się doskonałym pretekstem do zawieszenia swobód obywatelskich i rozpętania fali terroru przeciwko jego politycznym przeciwnikom. Nastąpiła ustawa o pełnomocnictwach, skutecznie unieważniająca konstytucję weimarską i przyznająca Hitlerowi dyktatorskie uprawnienia. Noc długich noży przyniosła brutalną czystkę we własnej partii, eliminację wszelkich potencjalnych rywali w SA, co było jasnym i krwawym sygnałem, że absolutna lojalność jest jedyną walutą tego nowego reżimu. Państwo zostało przebudowane na jego obraz. Gestapo, tajna policja państwowa, stało się symbolem wszechobecnego, wszechwiedzącego terroru, a ich czarne skórzane płaszcze zwiastunem nocnego pukania, po którym niewielu wracało. Ustawy norymberskie skodyfikowały prześladowania Żydów, pozbawiając ich obywatelstwa, własności, człowieczeństwa, co było systematyczną dehumanizacją, niezbędnym preludium do uprzemysłowionej rzezi, która miała nastąpić. Gospodarka, niegdyś w ruinie, została zmobilizowana na potrzeby wojny, a budowa autobahn i remilitaryzacja Wehrmachtu stworzyły fasadę dobrobytu, podczas gdy naród był przekuwany w broń. Propaganda, zorkiestrowana przez diabolicznego geniusza Józefa Goebbelsa, nasyciła każdy aspekt życia w Niemczech. Radio, kino, gazety, wszystko nadawało jeden monolityczny przekaz o supremacji aryjskiej i nieomylności Führera. Dzieci były indoktrynowane od urodzenia w Hitlerjugend, ich umysły formowano w instrumenty państwa, a ich lojalność wobec Hitlera przewyższała lojalność wobec własnych rodzin. Było to państwo totalne, totalitarny koszmar, który nie pozostawiał miejsca na sprzeciw, nie pozostawiał przestrzeni na indywidualną myśl. I gdy Niemcy rosły w siłę, świat patrzył z fatalną mieszanką ustępstw i strachu. Reokupacja Nadrenii, Anschluss z Austrią, aneksja Sudetenlandu, każde naruszenie traktatu wersalskiego spotykało się z niewiele więcej niż dyplomatycznym załamywaniem rąk. Układ monachijski z 1938 roku, w którym Wielka Brytania i Francja faktycznie oddały Czechosłowację Hitlerowi, w desperackiej próbie zapewnienia pokoju dla naszych czasów, był być może największym aktem samooszukiwania się w nowoczesnej historii.
Uznano go za triumf dyplomacji, ale w rzeczywistości był to zielony sygnał do agresji, sygnał dla dyktatora, że jego ambicje pozostaną niekontrolowane. Obiecał swojemu ludowi Rzeszę, która przetrwa 1000 lat, i gdy stał na krawędzi wojny, wielu, zarówno w Niemczech, jak i poza nimi, wydawało się, że może mu się to udać. Świat miał się wkrótce dowiedzieć, jaka jest prawdziwa cena niedoceniania ambicji człowieka, który postrzegał podbój nie tylko jako cel polityczny, ale jako historyczny i rasowy imperatyw. Początkowe lata wojny były świadectwem przerażającej skuteczności niemieckiej machiny wojennej. Blitzkrieg, czyli wojna błyskawiczna, przetoczył się przez Polskę w ciągu kilku tygodni, co było brutalną demonstracją połączonej siły czołgów, samolotów i piechoty. Dania i Norwegia upadły wkrótce potem. Następnie nadeszło mistrzowskie uderzenie. Zuchwała inwazja na Francję przez rzekomo nieprzekraczalny Las Ardeński, manewr, który oskrzydlił linię Maginota i rzucił wielkie europejskie mocarstwo na kolana w zaledwie 6 tygodni. Paryż, miasto świateł, pogrążył się w ciemności. Hitler stanął pod wieżą Eiffla, zdobywca kontynentu, pan Europy. Bitwa o Anglię była jego pierwszym znaczącym niepowodzeniem. Wyzywający opór królewskich sił powietrznych uniemożliwił niemiecką inwazję i pokazał, że wyspiarskiego narodu nie da się tak łatwo podporządkować. Ale była to drobna niedogodność w wielkim planie jego ambicji. Jego wzrok zwrócił się na wschód w kierunku rozległych równin Związku Radzieckiego. Operacja Barbarossa, rozpoczęta w czerwcu 1941 roku, była największą inwazją w historii ludzkości, ideologiczną wojną na wyniszczenie, której celem było zniszczenie żydobolszewizmu i zapewnienie Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej dla narodu niemieckiego. Początkowe sukcesy były oszałamiające. Wehrmacht wdarł się głęboko na terytorium radzieckie, biorąc miliony jeńców i docierając do bram Moskwy. Wydawało się, że Związek Radziecki, podobnie jak Francja, upadnie pod ciężarem niemieckiego natarcia. Ale na ratunek przyszła rosyjska zima, ta sama brutalna siła, która pokonała Napoleona. Niemiecki pochód utknął w martwym punkcie. Żołnierze byli źle przygotowani na mrozy, a ich linie zaopatrzeniowe rozciągnięte do granic możliwości. Bitwa pod Stalingradem stała się punktem zwrotnym wojny na froncie wschodnim, maszynką do mielenia mięsa, która wykrwawiła niemiecką szóstą armię i zakończyła się katastrofalną kapitulacją. Była to klęska, po której Wehrmacht nigdy w pełni się nie podniósł. Cios nie tylko w ich siłę militarną, ale i w mit ich niezwyciężoności. Na pustyniach Afryki Północnej Rommel, lis pustyni, został pokonany pod El Alamein. A potem, 7 grudnia 1941 roku, japoński atak na Pearl Harbor wciągnął do wojny potęgę przemysłową Stanów Zjednoczonych. Losy wojny się odwróciły. Tysiącletnia Rzesza, która niegdyś wydawała się bliską rzeczywistością, stanęła teraz w obliczu wojny na dwa fronty przeciwko koalicji mocarstw, która przewyższała ją pod względem siły ludzkiej i potencjału przemysłowego.
Sen zaczął zamieniać się w koszmar. Upadek nie był nagłym załamaniem, lecz powolnym, agonalnym rozkładem, odzwierciedleniem fizycznej i psychicznej dezintegracji samego Führera. Gdy wojna obróciła się przeciwko niemu, Hitler coraz bardziej wycofywał się do fantastycznego świata Wilczego Szańca, a później Führerbunkra, otaczając się pochlebcami, którzy karmili jego złudzenia i osłaniali go przed surową rzeczywistością zbliżającej się klęski Niemiec. Jego zdrowie, zawsze przedmiot chorobliwej fascynacji, zaczęło się gwałtownie pogarszać. Jego lewa ręka zaczęła wyraźnie drżeć, co często ukrywał za plecami lub splatając dłonie. Jego postawa stała się zgarbiona, chód przypominał szuranie. Jego skóra stała się ziemista, a oczy, niegdyś tak hipnotyzujące dla mas, stały się matowe i zamglone. Był koktajlem dolegliwości prawdziwych i urojonych, leczonych przez jego osobistego lekarza, Theodora Morella, dziwaczną i niebezpieczną mieszanką leków, w tym amfetamin, barbituranów, a nawet preparatów zawierających nasienie byka. Ten codzienny reżim zastrzyków zamienił go w paranoicznego, drażliwego wraka, skłonnego do gwałtownych wybuchów wściekłości i długich okresów ponurej depresji. Jego decyzje wojskowe stawały się coraz bardziej chaotyczne i oderwane od rzeczywistości. Przesuwał na mapach nieistniejące armie. Nakazywał kontrofensywy dywizjom, które zostały zniszczone tygodnie wcześniej, i odmawiał zgody na jakąkolwiek formę strategicznego odwrotu, oświadczając, że każdy zdobyty skrawek ziemi musi być broniony do ostatniego człowieka. Spisek z 20 lipca 1944 roku, kiedy to grupa odważnych oficerów pod wodzą Klausa von Stauffenberga próbowała go zamordować za pomocą bomby w Wilczym Szańcu, był jaskrawą demonstracją rosnącego sprzeciwu w najwyższych kręgach Wehrmachtu. Hitler przeżył wybuch, osłonięty ciężkim dębowym stołem, ale to wydarzenie zniszczyło jego i tak już kruche nerwy i pogłębiło paranoję. Czystka, która nastąpiła, była bestialska. Tysiące ludzi aresztowano, torturowano i stracono, a ich śmierć często filmowano do prywatnego wglądu Führera. Stał się więźniem własnego tworu, pająkiem uwięzionym w centrum sieci terroru i oszustwa, a jego kontakt z rzeczywistością z każdym dniem się pogarszał. Inwazja aliantów w Normandii 6 czerwca 1944 roku otworzyła długo oczekiwany drugi front, a nieustanny pochód Armii Czerwonej ze wschodu ściskał Rzeszę w coraz mniejszej kieszeni oporu. Wojna była przegrana, co było oczywiste dla wszystkich z wyjątkiem człowieka, który ją rozpoczął. Trzymał się desperackiej nadziei na cudowną broń lub rozłam w koalicji alianckiej, co świadczyło o jego głębokiej niezdolności do zaakceptowania porażki.
Koniec nadchodził, nie z hukiem, lecz z powolnym, nieubłaganym pełzaniem klęski. Ostatnie dni w Führerbunkerze były zejściem w podziemne szaleństwo, groteskowy teatr absurdu odgrywany, podczas gdy świat na górze płonął. Sam bunkier był betonowym labiryntem, grobowcową konstrukcją położoną jakieś 50 stóp pod ogrodem Kancelarii Rzeszy, chronioną przez ściany ze zbrojonego betonu, wystarczająco grube, by wytrzymać najcięższe bomby alianckie. Ale nie mógł ochronić swoich mieszkańców przed psychologiczną klaustrofobią zbliżającej się zagłady. Powietrze było gęste od odoru stęchłego dymu papierosowego, potu i strachu, a ciągły warkot systemu wentylacyjnego stanowił doprowadzającą do szału ścieżkę dźwiękową końca świata. Ziemia nieustannie drżała od uderzeń sowieckich pocisków, a każda eksplozja przypominała o bliskości wroga. Hitler, zgarbiona i szurająca postać, przewodniczył temu makabrycznemu dworowi. Jego codzienna rutyna była żałosną parodią jego dawnej potęgi. Odbywał narady wojskowe, podczas których wściekał się na swoich generałów, oskarżając ich o zdradę i niekompetencję. Jego głos był ochrypłym krzykiem, a ciało drżało z bezsilnej furii. Wpatrywał się w mapy, a jego drżące ręce z trudem przesuwały kolorowe szpilki reprezentujące armie, które były albo okrążone, albo przestały istnieć. Znajdował pocieszenie w towarzystwie swojego owczarka niemieckiego, Blondi, i swojego wewnętrznego kręgu fanatycznych lojalistów, w tym wszechobecnego Goebbelsa, złowrogiego Martina Bormanna i jego wieloletniej kochanki, Ewy Braun. Braun, kobieta, która przez cały okres istnienia Rzeszy była postacią w dużej mierze niewidoczną, przybyła do bunkra w połowie kwietnia, co było ostatnim, daremnym gestem lojalności wobec mężczyzny, którego kochała. Jej obecność wniosła dziwną, niemal surrealistyczną domową atmosferę do ponurego nastroju bunkra. Pili herbatę, słuchali płyt i wspominali przeszłość, co było dziwaczną wyspą normalności na morzu chaosu. Ale nie dało się uciec od rzeczywistości sytuacji. Wiadomości ze świata zewnętrznego były nieustannym bębnieniem klęski. Wiedeń upadł. Amerykanie i Sowieci połączyli siły nad Łabą. Ostatnia, desperacka obrona Berlina, powierzona zbieraninie starców i dzieci, żołnierzy z Hitlerjugend, załamywała się. Koniec nie był już możliwością. Był nieuchronnością mierzoną w godzinach, a nie dniach. Ostatni akt tej tragedii miał się właśnie rozpocząć. Atmosfera w bunkrze stawała się cięższa, bardziej duszna z każdą mijającą godziną. Wiadomość, że Heinrich Himmler, wierny Heinrich, architekt ostatecznego rozwiązania, próbował za jego plecami negocjować kapitulację z aliantami zachodnimi, wprawiła Hitlera w jeden z jego najbardziej gwałtownych ataków szału. Była to ostateczna zdrada, potwierdzenie jego najgłębiej zakorzenionej paranoi, że jest otoczony przez zdrajców. To, bardziej niż jakakolwiek porażka militarna, zdawało się łamać jego ducha. Postanowił umrzeć, aby odebrać wrogom satysfakcję z pojmania go żywcem. Nie miał być paradowany w klatce po ulicach Moskwy, co było losem, na punkcie którego miał chorobliwą obsesję po publicznej egzekucji Mussoliniego. 29 kwietnia we wczesnych godzinach porannych podyktował swój ostatni testament polityczny i swoją prywatną wolę. Testament był ostatnią, rozwlekłą tyradą, jadowitym paszkwilem, który obwiniał międzynarodowe żydostwo o wybuch wojny i nawoływał naród niemiecki do kontynuowania walki. Było to dzieło człowieka całkowicie oderwanego od rzeczywistości, którego umysł był zamkniętą pętlą nienawiści i użalania się nad sobą. Potem nastąpiło najbardziej surrealistyczne wydarzenie ze wszystkich. Podczas małej prowizorycznej ceremonii poślubił Ewę Braun. Była jego kochanką od ponad dekady, postacią z cienia, ukrywaną przed niemiecką opinią publiczną. Teraz, gdy świat walił pierwszam się na głowy, miała być jego żoną przez nieco ponad dzień. Śniadanie weselne, które nastąpiło, było ponurą, pogrzebową uroczystością, w której uczestniczyli Goebbelsowie, Bormann i kilka sekretarek. Rozmawiano nie o przyszłości, ale o najskuteczniejszych metodach samobójstwa. Hitler już przetestował swoje kapsułki z cyjankiem na swoim ukochanym psie, Blondi, co było ostatnim, okrutnym aktem mającym na celu upewnienie się co do ich skuteczności. Dał kapsułki swoim sekretarkom, ostatni, mrożący krew w żyłach prezent od ich Führera. Bunkier stał się kultem śmierci, a jego mieszkańcy przygotowywali się do zbiorowego Götterdämmerung, czyli zmierzchu bogów. Nastąpiły ostatnie pożegnania. Hitler przeszedł wzdłuż szeregu pozostałego personelu, ściskając im dłonie, z oczami mętnymi, człowiek już martwy dla świata. Wycofał się do swojego prywatnego gabinetu ze swoją nową żoną. Nadszedł czas. Ostatnie chwile spowijała cisza, która była straszniejsza niż huk artylerii na zewnątrz. Około 3:30 po południu 30 kwietnia 1945 roku, po cichym lunchu składającym się ze spaghetti, Hitler i Ewa Braun wycofali się do swojego prywatnego apartamentu. Pozostali mieszkańcy bunkra czekali na korytarzu, mała, przerażona publiczność wydarzenia, którego nie mogli zobaczyć. Mijały minuty. Potem pojedynczy strzał, stłumiony przez ciężkie drzwi, ale bezbłędnie rozpoznawalny w napiętej ciszy. Po kilku chwilach wahania kamerdyner Hitlera, Heinz Linge i Martin Bormann powoli otworzyli drzwi. Scena w środku była groteskową, żałosną ostatecznością. Mały pokój pachniał gorzkimi migdałami od cyjanku i gryzącym kordytem od strzału. Ewa Braun leżała bezwładnie na sofie po lewej stronie Hitlera. Przegryzła kapsułkę z cyjankiem. Jej twarz była wykrzywiona w ostatnim, agonalnym grymasie. Hitler siedział obok niej, pochylony do przodu. Pistolet Walther PPK kalibru 7 i 65 mm leżał na podłodze przy jego stopach. Strzelił sobie w prawą skroń. Mała kałuża krwi wsiąkała w kwiatowy wzór sofy. Jaskrawa, szkarłatna plama na taniej tkaninie. Strumyczek krwi spływał mu po brodzie na mundur, który jak zawsze był nieskazitelnie czysty. Jego oczy były otwarte, wpatrzone w pustkę. Pan Trzeciej Rzeszy, człowiek, który pogrążył kontynent w wojnie i zamordował miliony, nie żył. Nie było wagnerowskiej opery. Nie było chwalebnej ostatniej walki, tylko nędzny, samotny koniec w betonowej piwnicy. To nie była śmierć Boga, ale śmierć człowieka, żałosne, tchórzliwe odejście tyrana, który żądał ostatecznej ofiary od milionów, ale nie potrafił stawić czoła konsekwencjom własnych czynów. Mit został zgaszony przez pojedynczą, wymierzoną w siebie kulę. Następstwa były gorączkową, desperacką próbą zatarcia dowodów, uniemożliwienia, by ciało Führera stało się trofeum dla jego wrogów. Zgodnie z wyraźnymi instrukcjami Hitlera, ciała wyniesiono wyjściem awaryjnym z bunkra do ogrodu kancelarii. Scena na zewnątrz była apokaliptyczna. Niebo było czarne od dymu, powietrze wypełnione pyłem sproszkowanych budynków, a ziemia była wzburzonym bagniskiem błota i lejów po pociskach. Ciągły ryk sowieckiej artylerii stanowił piekielną ścieżkę dźwiękową dla tych wydarzeń. Ciała Hitlera i Ewy Braun umieszczono w płytkim leju po bombie. Wylano na nie kilka kanistrów benzyny, którą mozolnie ściągnięto z uszkodzonych pojazdów. Martin Bormann, Joseph Goebbels, Heinz Linge i adiutant Hitlera z SS, Otto Günsche, stali obok, gdy na nasączone benzyną zwłoki rzucono zapaloną szmatę. Ciała zapłonęły z sykiem, a słup tłustego, czarnego dymu wzniósł się w niebo nad Berlinem. Ale kremacja była pospieszną, amatorską sprawą. Ogień nie był wystarczająco gorący, aby całkowicie strawić ciała. Sowiecki ostrzał zmuszał małą grupę żałobników do wielokrotnego szukania schronienia i nie mogli oni odpowiednio doglądać stosu. Rezultatem był przerażający, na wpół zwęglony bałagan. Później tego wieczoru to, co pozostało z ciał, zostało zakopane w innym płytkim leju. Następnego dnia Joseph i Magda Goebbels poszli w ślady swojego Führera, popełniając samobójstwo po otruciu cyjankiem szóstki swoich dzieci. Ich ciała również zostały częściowo spalone w ogrodzie kancelarii. Pozostali mieszkańcy bunkra próbowali wyrwać się z sowieckiego okrążenia, ale większość zginęła lub została schwytana. Sowieci, którzy zdobyli kancelarię Rzeszy 2 maja, desperacko poszukiwali Hitlera, żywego lub martwego. Odkryli częściowo zakopane i zwęglone szczątki, ale Stalin, wiecznie paranoiczny spiskowiec, nie chciał w to uwierzyć. Przez dziesięciolecia Związek Radziecki podtrzymywał mit, że Hitler uciekł być może do Ameryki Południowej lub na Antarktydę, co było użytecznym elementem propagandy do siania niezgody wśród aliantów zachodnich. Prawda była o wiele bardziej plugawa. Sowieci w tajemnicy przetrzymywali szczątki, przeprowadzając liczne sekcje zwłok w celu potwierdzenia tożsamości na podstawie dokumentacji dentystycznej.
Ostatni, haniebny rozdział nastąpił w 1970 roku, kiedy KGB na rozkaz z Moskwy ekshumowało ostatnie szczątki z tajnego miejsca pochówku w Magdeburgu, zmiażdżyło je na pył i rozrzuciło w dopływie rzeki Łaby. Nie miało być grobu, nie miało być sanktuarium, nie miało być miejsca wiecznego spoczynku dla człowieka, który przyniósł światu tyle śmierci i zniszczenia. Śmierć Adolfa Hitlera była czymś więcej niż tylko końcem pojedynczego potwornego życia, była symboliczną śmiercią ideologii, która trzymała w szachu naród i kontynent. Jego samobójstwo nie było aktem heroicznego buntu, lecz ostatecznym aktem narcystycznego tchórzostwa. Zorganizował globalną katastrofę, zażądał ofiary całego pokolenia niemieckiej młodzieży i przewodniczył systematycznemu morderstwu 6 milionów Żydów i milionów innych, a jednak nie potrafił stanąć przed sądem świata, ani ludu, który tak katastrofalnie zwiódł. Wybrał zejście ze sceny w nędznym, samookaleczającym akcie przemocy, pozostawiając swój naród w ruinach, a swoich zwolenników, by ponieśli konsekwencje jego zbrodni. Dziedzictwo jego dwunastoletniej Rzeszy jest blizną na obliczu historii ludzkości, wiecznym przypomnieniem o głębinach deprawacji, do których ludzkość może się zniżyć, gdy napędza ją nienawiść, nietolerancja i uwodzicielska trucizna totalitaryzmu. Nazwisko Hitler stało się synonimem zła, określeniem formy tyranii tak absolutnej i tak morderczej, że niemal wymyka się zrozumieniu. Odkrycie obozów koncentracyjnych przez żołnierzy alianckich obnażyło całą, niewyobrażalną grozę jego reżimu. Komory gazowe, krematoria, góry butów i włosów, wycieńczonych ocalałych, wszystko to świadectwo zbrodni tak ogromnej, że wymagała wymyślenia nowego słowa – ludobójstwo. Jego śmierć nie oczyściła świata z jego trucizny. Ideologie, które głosił, nienawiść, którą podsycał, urazy, które wykorzystywał, nie zniknęły wraz z dymem z jego stosu pogrzebowego. Wciąż tlą się w mrocznych zakątkach internetu, w retoryce demagogów, w aktach przemocy popełnianych w imię supremacji rasowej lub etnicznej. Historia jego straszliwej śmierci nie jest więc tylko fragmentem makabrycznej historii. Jest ponadczasowym i pilnym ostrzeżeniem. Jest ostrzeżeniem o kruchości demokracji, niebezpieczeństwach niekontrolowanej władzy i przerażającej szybkości, z jaką cywilizowane społeczeństwo może pogrążyć się w barbarzyństwie. Przypomina nam, że zło nie zawsze jest potworną karykaturą. Może być banalne, biurokratyczne i mrożąco skuteczne. I stawia pytanie, na które każde pokolenie musi odpowiedzieć samo. Jak rozpoznać ziarna takiej nienawiści i jak powstrzymać je przed zapuszczeniem korzeni, zanim rozkwitną w kolejny Holokaust? Ostatni, żałosny obraz drżącego tyrana w jego bunkrze jest dobitnym przypomnieniem, że najbardziej pompatyczne ambicje, zbudowane na fundamencie kłamstw i okrucieństwa, ostatecznie rozpadną się w stertę gruzu i popiołu. Ostateczna analiza końca tego człowieka ujawnia głęboką i niepokojącą symetrię.
Cała jego egzystencja polityczna opierała się na idei chwalebnej śmierci w bitwie, heroicznej ofiary dla narodu. Ideologia nazistowska była nasycona mentalnością kultu śmierci, od gloryfikacji poległych męczenników partyjnych po żądanie totalnego, samobójczego oporu w ostatnich dniach wojny. A jednak gdy nadeszła jego własna chwila, nie wybrał nic z tego. Nie poległ, prowadząc swoje ostatnie oddziały w obronie Berlina. Nie stawił czoła swoim zdobywcom z wyzwaniem. Zamiast tego wybrał kliniczną, prywatną i ostatecznie żałosną samozagładę. Ten ostatni akt był ostatecznym wyrazem jego solipsyzmu. Wojna dla niego nie dotyczyła Niemiec, dotyczyła jego samego. Jego życie było życiem Rzeszy, a zatem jego śmierć musiała być śmiercią Rzeszy. Rozkaz zniszczenia infrastruktury Niemiec w ostatnich tygodniach, niesławny dekret Nerona, był ostatecznym aktem nihilisty, który wierzył, że jeśli on nie może mieć świata, to nie będzie go miał nikt. Naród niemiecki, który go uwielbiał i poszedł za nim w otchłań, miał zostać zniszczony wraz z nim, ponieważ okazał się niegodny jego geniuszu. To ujawnia pusty rdzeń jego ideologii. Wspólnota narodowa, o której tak często mówił, była niczym więcej niż przedłużeniem jego własnego ego. Jego śmierć nie była zatem tragedią dla Niemiec, ale przebiciem rakowatego wrzodu. Był to nędzny koniec człowieka, który prowadził nędzne życie, życie poświęcone szerzeniu nienawiści i dążeniu do urojonej, ludobójczej fantazji. Historyczna debata na temat dokładnych szczegółów jego śmierci, teorie spiskowe dotyczące jego ucieczki, wszystko to służy zaciemnieniu najważniejszej prawdy, że umarł jako przegrany. Jego tysiącletnia Rzesza legła w gruzach po zaledwie 12 latach, a jego imię stało się trwałą plamą na historii jego narodu i świata. Groza jego życia nie jest umniejszona przez żałosną naturę jego śmierci. Jest raczej wzmocniona. Pokazuje, że najbardziej potworni ludzie mogą być również najbardziej tchórzliwi, że architekci ogromnego cierpienia mogą być w końcu małymi, drżącymi postaciami, przerażonymi światem, który stworzyli. Historia straszliwej śmierci Adolfa Hitlera jest ponurą, ale konieczną lekcją o banalności zła i samoniszczącej naturze tyranii. Jest to historia, która musi być opowiadana i powtarzana, nie dla sensacji, ale dla pamięci i jako bastion przeciwko ciemności, którą on reprezentuje. Świat, który próbował stworzyć, był światem panów i niewolników, niekończącej się wojny i czystości rasowej, światem, który zdusiłby ludzkiego ducha. Jego porażka jest zwycięstwem ludzkości, zwycięstwem przypieczętowanym w nędznym bunkrze pojedynczym wystrzałem, którego echo rozniosło się po historii.